Zadanie 27, matura 2019, poziom podstawowy, czerwiec. Wyznacz wszystkie liczby rzeczywiste x, które spełniają warunek. No i mamy. W takim razie warunek. To, co trzeba tutaj zrobić, to przenieść wszystko na jedną stronę, zresztą tak jak zawsze, czyli lecimy. Trzeba to wszystko tutaj pięknie przepisać i zastanowić się nad wspólnym mianownikiem. Bo jeżeli to przeniosę, ja sobie tu napiszę tutaj do góry, to mam pierwszy. Dobra, ciach, dla Was ja to zrobię. Mam odjąć x, odjąć 3 pierwszych, to jest jeden ułamek. A wspólny mianownik to ja tu pomnożę po prostu x odjąć 3, no to tutaj wrzucę to po prostu w kwadrat. Będzie równe 0. I mamy już wspólny ułamek. Poszło miło i przyjemnie. Jest jeszcze jedna pułapka, ale to zaraz o tym. Tutaj to przepisuję sobie grzecznie. I teraz tak, minus. I to jest właśnie ta pułapka. Ten minus jest przed całym ułamkiem, czyli przed całym wynikiem tego potęgowania. Ja poświęcę się i napiszę ten nawias tutaj. I zrobimy minus 6x plus 9 w nawiasie. Ten nawias jest konieczny i mamy wspólną krechę ułamkową. Już x odjąć 3. No dobra, no to to jest równe 0. I teraz tak, tak naprawdę, żeby ułamek był równy 0, to licznik musi być równy 0, więc ja już zajmę się tylko licznikiem. No to porządkujemy sobie to. Mamy 3x odjąć 8x, to jest do drugiej, to jest do drugiej, tak. <laughs> 3x kwadrat odjąć x, odjąć 3, odjąć x kwadrat, dodać 6x i odjąć 9. To jest bardzo ważne. Tutaj i niestety bardzo częsty błąd. W takim razie ten nawias był tu konieczny, żeby ten minus nas nie zgubił. Bo bardzo często go opuszczają uczniowie, ale tylko przy x kwadrat, reszta już nie. Dlatego, dobra, lecimy. Mamy w takim razie x kwadrat, no to 2x kwadrat będzie, to już jest zrobione ciach i ciach. Następnie to jest kwadrat. Mamy minus 8x plus 6x, no to to jest minus 2x. No i mamy jeszcze minus 12. Ma być równe 0. No dobra, można by było to sobie w sumie podzielić na 2, co by było prościej. Czyli będziemy mieć x kwadrat, odjąć x, odjąć 6. I liczymy naszą deltę, bo to jest równanie kwadratowe. W takim razie nasza delta to jest b kwadrat odjąć 4ac. W takim razie nasza delta to jest co? 1 odjąć na pewno 4, 1 można pominąć, razy 6 jest ujemne, no to ciach, zmiana znaku. 4 razy 6 jest 24, plus 1 to jest 25. Piękna liczba, my ją lubimy. W takim razie x1 To będzie minus b, czyli 1, odjąć pierwiastek z delty, czyli 5 i w sumie przez 2. No to wychodzi na to, że mamy tutaj 1 odjąć 5 to jest minus 4 na 2 to jest minus 2. No i x2 to jest nic innego jak 1 plus 5 przez 2, czyli w sumie 6 na 2 to jest 3. No dobra, wyglądałoby na to, że licznik tego ułamka jest równy 0 w momencie, kiedy mamy x1, czyli minus 2 i 3, ale koniecznie musimy pamiętać o tym, że tutaj też był ten mianownik. To jest taka pułapka jak bum cyk cyk, nie? Specjalnie to jest tak zrobione, bo jeżeli postawimy tutaj trójkę, to ciach, to wybucha, bo jest w mianowniku 0, a x musi być różne od 3, to jest nasza dziedzina. W takim razie to wykluczamy i to jest nasza jedyna x, dla którego to jest warte 0, czyli jest spełniona ten warunek.